Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Po takiej dość może długiej, nie krótkiej przerwie przychodzę do Was z wynikami konkursu, takiego mini konkursu, który był wystawiony ostatnio, w ostatnim filmiku. Trzeba było napisać w komentarzu, gdzie byłam, czyj to był drapak. Tak jest, oczywiście byłam u Ani z kanału Niula ze Szczecina. Tak na wstępie chciałam bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować Ani za gościnę. Jest to naprawdę bardzo przemiła, bardzo sympatyczna, cudowna osoba. Naprawdę bardzo jestem zadowolona. Spędziłam naprawdę u niej bardzo, bardzo, bardzo miło czas, ale niestety w poniedziałek musiałam wracać do domku. Niestety obowiązki domowe wzywały i musiałam wracać. Z miłą chęcią, jakbym mogła, zostałabym dłużej, ale niestety. Także, a zanim przejdziemy do wyników, najpierw może zdrapiemy sobie. Tutaj dostałam dzisiaj zdrapeczki na wsparcie kanału od naszej kochanej, cudownej Wandzi Kozakiewicz. Także wielkie, wielkie serducha dla Wandzi stawiamy w komentarzach. A potem przejdziemy, kochani, do losowania dwóch osób, które wygrają te oto zdrapeczki. Dolary i diamenty i 500 tysięcy w banku. Także ja tutaj lekko na boczek odkładam. A dostaliśmy takie zdrapeczki jak owocową eksplozję i dwa razy super 7. Także sobie przejdźmy i będziemy sobie drapać. Oczywiście drapaczkiem od naszej kochanej Ani Niuli ze Szczecina. To ona ich wymyśliła i nim będziemy drapać. Także bierzemy się za drapanie. Także Wandziu, trzymaj kciuki i lecimy. I mamy czwóreczkę, ósemeczkę, trójeczkę, dwójeczkę, Dziewiąteczkę, szósteczkę i niestety, ale piąteczkę, czyli ta zdrapeczka jest przegrana. Lecimy, kochani, do drugiej zdrapeczki 7, Super 7 i mamy, kochani, 2, mamy 9, mamy 5, mamy 3, 8, mamy siódemeczkę, zobaczcie. Mamy niebieską, przepraszam, czarną siódemeczkę i mamy czwóreczkę. A pod naszą siódemeczką znajduje się, o, 2 złote. Także mamy, kochani, tutaj 2 złote. Super. Bardzo się cieszę. Także odkładamy na boczek i teraz sobie zdrapiemy owocową eksplozję. Ja Was troszkę oddalę, żebyście lepiej widzieli całą zdrapeczkę. Także lecimy. I mamy awokado. Szukamy awokado. Awokado mamy tutaj, tutaj, tutaj i tyle. Kolejny symbol to banany. Bananów widzę mamy nawet sporo. Tutaj, tutaj i tutaj. O, dużo dali tych bananów. Super. Dobra, lecimy. Kolejny mamy melonka. Tutaj mamy melona i tutaj. Dobra, lecimy dalej. Z kolejnym mamy kiwi. Kiwi mamy tutaj. I czy gdzieś jeszcze mamy kiwi? Nie. Mieliśmy tylko dwa. Lecimy dalej. Mamy wisienki. Wisienki mamy tutaj. Mamy tutaj. O, i mamy tutaj. Też ich sporo widzę. Super. Bardzo się cieszę. Lecimy dalej. Następny mamy boróweczki. O, boróweczek mamy nawet też dość, widzę, sporo. Fajnie.
Lecimy. Dobra. I tyle. Lecimy. Kolejny symbol. Mamy arbuz. Arbuzika mamy tutaj. Trzy chyba tylko. Jeszcze nie widziałam, czy gdzieś jeszcze jest. Tak, mamy tylko trzy arbuziki, więc lecimy dalej. Mamy pomarańcze. Pomarańcze mamy tutaj i tutaj. Kolejny symbol mamy gruszeczkę. Gruszeczkę widzę tutaj. I gdzieś jeszcze. A, i tutaj nam się schowała jedna. Dobra, i tyle. Lecimy, kochani, kolejny. Mamy truskawkę. Truskaweczkę mamy tutaj, tutaj i tyle. Kolejne mamy cytrynkę. To cytrynek widzę mamy dużo. Tu mamy cytrynkę. Tutaj mamy cytrynkę i przydały nam się by ananas, ale nie wątpię, żeby dało nam ananasa, bo byśmy mieli za dużo, za dużo byśmy mieli linii. Ale wszystko jest, prawda, możliwe. Wszystko się może zdarzyć. Dobra, cytrynkę żeśmy zdrapali. Dobra, lecimy dalej. Mamy karambo. Lecimy karambo. Tu mamy karambo. Tu mamy karambo. Tutaj. O, teraz by się ta przydała chociaż ta brzoskwinia by się nam przydała. Nie? Dobra, lecimy dalej. Mamy jabłuszko. Ale jabłuszko widzę nam tutaj linii nie daje. No to kochani, na co stawiacie? Na winogron. Bo tylko winogron nam nie da linii. Także proszę bardzo. Skąd ja to wiedziałam? I mamy winogron. No także ta zdrapeczka jest pusta. Jeszcze sobie sprawdźmy literki kontrolne. Mamy W, W i D. Także jeszcze nam została jedna zdrapeczka, owocowa eksplozja i was troszkę przybliżę i lecimy. I mamy, co my tu mamy? Mamy boróweczkę. Mamy boróweczkę tutaj i Tutaj. Więcej borówek ja nie widzę. Dobra, lecimy dalej. Mamy brzoskwinie. Brzoskwinie mamy tutaj. A i tutaj jeszcze mamy. Myślałam, że tylko jedną brzoskwinię nam dali. I mamy tutaj brzoskwinię. I tyle. Dobra, lecimy dalej. Mamy, kochani, figę. Tu mamy figę. Tu mamy. Tu jeszcze mamy figę i chyba tyle. Tyle. Następny mamy, kochani, cytrynkę. Tu mamy dwie. Zaraz sprawdzimy, czy jeszcze mamy. Nie. W tej zdrapce dali nam tylko dwie cytrynki. O, czego nam tam nie dało ananasa, prawda? Więc mamy tutaj ananasa. Mogłyby się tak zamienić, nie? Winogron tu, a ananas tam. Dobra. Ananaska żeśmy zdrapali. Lecimy dalej. Mamy melonika. Melonika mamy tutaj. I gdzieś jeszcze nie ma. Dobra. Lecimy dalej. Mamy jabłuszko. Jabłuszko mamy tutaj, tutaj i tyle. Kolejny jest banan. Banan mamy tutaj i tutaj. Kolejny symbol jest to winogron. Winogron mamy tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. O, i mamy jeszcze tu nam się schował. Dobra. Lecimy teraz, mamy kokoska. I mamy tu kokoska. I tyle. Dobra. Lecimy dalej. Mamy gruszeczkę. O, mamy linię, zobaczcie. Gruszeczka dała nam linię tutaj. Na wszelki wypadek sobie, kochani, ładnie sprawdźmy. Brzoskwinia była, gruszeczka była, melonik był i winogron był. Czyli mamy jedną już linię. Widzisz, Danusiu? Oj, Wandziu. Danusia mi jakaś wspomniała. Mamy karambo. Karambo mamy tutaj, tutaj i tutaj. Kolejny symbol jest to pomarańcz. Pomarańcz mamy tutaj, tutaj i Tutaj i widzę, że gruszkę zgubiłam. Dobra. I ostatni symbol jest to kiwi, ale kiwi nam tutaj, kochani, linii nie daje, więc mamy tylko jedną linię. Was przybliżę, żebyśmy razem wspólnie zobaczyli, co się pod tą linią znajduje. Także otwieramy i mamy 3 złote. Super. Bardzo się cieszę. O, gdzieś ostrość ucieka. Także mamy D, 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 D. Super. Bardzo się cieszę, ale sobie nawróciłam. Także Wandziu, z Twoich zdrapeczek mamy tutaj 3 złote w owocowej eksplozji i 2 złote w Super 7. Także 5 zł jest, na pomnożenie będzie. Dziękuję Ci jeszcze raz, Wandziu, a Was, kochani, proszę dla Wandzi serducha ogromne za wsparcie kanału. Poczekajcie chwilkę, ja sobie tutaj trochę oporządzę, bo jak widzicie, nam się tutaj trochę nabrudziło od tego drapania. Także, kochani, przechodzimy teraz. Ja Was trochę teraz oddalę. Przechodzimy teraz do wylosowywania dwóch osób. Będę losowała po prostu. No nie, wylosujemy od razu dwie osoby i będziemy drapać. Także ja pojemniczek zamykam, żeby było sprawiedliwie. Słychać. Dobra. Otwieram. Są kolorowe karteczki, dlatego że mi się różowe kończy, musiałam dorzucić żółte. Także mieszam, jeszcze jest Was tutaj troszkę. Więc mamy jedną karteczkę. Pierwszą osobą jest pierwsza osoba, jest to Ewa Stanisławska, więc Ewa Stanisławska dostanie ode mnie 500 tysięcy w banku. Odkładam na boczek i losujemy drugą osobę. O, mamy karteczkę. Drugą osobą jest, kto będzie? Ach, poczekajcie, ach. Joasia Nowak. Także Joasiu, dla Ciebie dolary i diamenty. Także gratuluję Wam, kochani, bardzo serdecznie. To odkładam. Trzymajcie kciuki za dziewczyny. Pierwszą zdrapeczką będzie Ewa Stanisławska, bo ona była pierwsza. Także Ewciu, trzymaj, kochana, kciuki. Ja Was, kochani, przybliżam.
I drapiemy. O, może troszkę oddal, żeby dobrze było widać. Drapiemy Ewy wygraną. Także mam z numerem 10, 500 tysięcy w banku i sprawdzamy. I mamy 40, 12, 26, 29 i 31. Także sprawdzamy. I mamy 36, nie ma. 39, nie ma, dają wysokie. Mamy teraz, patrzcie, same trójeczki. Mamy 30, ale jest. Ach. Dobra. Trzymaj, Ewciu, mocno kciuki. O, za daleko poleciałam. Mamy 19, nie ma. I 16. No nie ma. Lecimy drugi rządek. W drugim rządku mamy 27. <laughs> Mamy 21, 24, 18, 38. Drugi rządek, o, przedostatni rządek jest 33, ale się kręci. Kolejny jest 22, nie ma. Kolejny będzie 31, a 37. Lecimy dalej, mamy 28. No nie, nie wierzę. Mamy 14 i ostatnia szansa. Mamy 11, jest pusto. 7 nie mamy. 25 nie mamy. 23 nie mamy. I ostatnia to jest 17. No niestety, Ewciu, bardzo mi przykro. Nie udało się. DR, DR jest pusta. Także, kochani, Na pocieszenie dla Ewi, Ewci serduszko. Także bardzo Ci, kochana, dziękuję za udział w takim małym konkursiku i przechodzimy do Joasi. Joasia ma dolary i diamenty. Także sprawdzamy, co Joasia w niej wygrała. Także lecimy. Trzymajcie kciuki. Mamy 27, 17, 38, 21 i 41. Także żeby tutaj nie wydrapać gdzieś, zobaczcie, jak to, o, jest. Mamy 33, mamy 4, 3, 5 i 34. Drugi rządek jest to 23, 36, 31, 18 i 42. No blisko, blisko było. Nie chcę, nie chcę dać. Nie chcę dać. Lecimy dalej. Kolejny rządek mamy 39, 26, 6, 11 i 16. I kochani, ostatni rządek. Mamy 13, 9, 28, blisko, 7 i ostatnia szansa 37. No nie wierzę. Nie wierzę. Aha. Dobra, sprawdźmy jeszcze kontrolne. No jest O, S, E. No niestety, dla Joasi też, kochani, Was bardzo serdecznie proszę o serduszka. O serduszka poproszę dla Joasi, dla Ewy i dla Wandzi. Także bardzo serdecznie Wam, kochani, dziękuję. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i widzimy się, kochani, jutro w niedzielę na odcinku specjalnym na rok kanału, bo akurat w niedzielę będzie mijał rok, jak założyłam kanał. Także trzymajcie się i do zobaczenia w niedzielę. Pa, pa.